Szanowni Państwo, łacińska maksyma quidquid latet apparebit. Cokolwiek ukryte ukaże się, doskonale opisuje kolejny spektakl rosyjskiej inżynierii informacyjnej, jaki rozegrał się na kanale YouTube Tuckera Carlsona. Gościem był Wadym Nowynski. Urodzony w Starej Russie, mieście w Rosji, w obwodzie nowogrodzkim, były deputowany Rady Najwyższej Ukrainy z Partii Regionów, oligarcha, diakon Ukraińskiej Cerkwi Prawosławnej Patriarchatu Moskiewskiego, któremu w dwa tysiące dwunastym roku prezydent Wiktor Janukowycz nadał ukraińskie obywatelstwo, a dziś to samozwańczy obrońca według niego prześladowanej Ukraińskiej Cerkwi Prawosławnej Patriarchatu Moskiewskiego. W rozmowie tej dwaj wytrawni propagandyści, jeden z Rosji, drugi z Florydy, połączyli siły, by znów odwrócić rolę agresora i ofiary. Scena pierwsza. Kreacja męczennika. Nowynski otwiera narrację statystyką siedem milionów wiernych, dwanaście tysięcy parafii, rzekoma jednomyślność głosowania na Zełenskiego. Już w pierwszej minucie słyszymy klasyczny chwyt argumentum ad numerum. Jeśli grupa jest liczna, to na pewno ma rację. Nie pada ani słowo o fakcie, że Kościół podległy Moskwie od lat pełnił rolę infrastruktury wpływu rosyjskich służb, ani o tym, że od dwa tysiące czternastego roku niektórzy duchowni błogosławili separatystów w Donbasie, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odegrali też znaczącą rolę przy pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę. Ofiara zostaje wykreowana, kontekst wymazany. Scena druga. Eskalacja rzekomego terroru. Oligarcha wylicza arcybiskupi w kajdanach, satanizm na ulicach, świątynie szturmowane przez uzbrojonych żołnierzy bijących staruszki. Ta hiperbola granicząca z groteską jest podręcznikowym przykładem propagandowego przesunięcia skali. Pojedyncze postępowania karne wobec konkretnych hierarchów oskarżonych o współpracę z agresorem zostają przedstawione jako systemowy pogrom chrześcijaństwa. Słuchacz amerykański, nieznający realiów, otrzymuje obraz krwawych prześladowań godnych czasów Nerona. Scena trzecia. Delegitymizacja państwa. Tucker Carlson dopytuje o motywację Zełenskiego. Nowynski odpowiada narracją o zawieszonej konstytucji, uzurpatorze i przymusowych łapankach na ulicy. Pada argument, że mandat prezydenta wygasł, bo wojna nie jest powodem do odroczenia wyborów. Milczy jednak o tym, że Konstytucja Ukrainy w artykule sześćdziesiątym czwartym Przewiduje zawieszenie części praw w stanie wojennym, a międzynarodowe pakty praw człowieka pozwalają na czasowe ograniczenia procedur wyborczych w sytuacji agresji zbrojnej. Carlson nie prostuje, bo nie o prawdę tu chodzi, lecz o wbudowanie przekazu o reżimie kijowskim w świadomość zachodniego odbiorcy. Scena czwarta. Technika szczątków prawdy. W retorycznym arsenale Nowynskiego są również okruchy faktów. Senator J D Vance interweniował, metropolita Łuka w areszcie domowym. Owszem, senator Vance wysłał list do Departamentu Stanu, a metropolita Łuka odpowiada przed sądem. Jednak oligarcha ukrywa, że Łuka publicznie popierał aneksję Krymu, a Vance cytował wyłącznie materiały kancelarii samego Nowynskiego. Szczątkowe prawdy mają dodać wiarygodności całej konstrukcji i osłabić czujność odbiorcy. Scena piąta. Sakralizacja interesów osobistych. Gdy gospodarz pyta o sankcje, oligarcha ubiera swoje aktywa w aureolę męczeństwa. Trzy dekrety sankcyjne, bo jestem wierny Chrystusowi. Nie usłyszymy, że obejmują one flotę tankowców, huty i holding Smart Holding, finansujący w przeszłości prorosyjskie media. Prywatyzacja zysków, sakralizacja strat, kieszenie prywatne są nietykalne, a gdy w grę wchodzi odpowiedzialność, przedsiębiorca przemienia się w prześladowanego wiernego. Scena szósta. Zewnętrzny akredytor narracji. Rola Tuckera Carlsona jest kluczowa. Jego pytania są układane tak, by wzmacniać skojarzenia. Czy to jeszcze chrześcijaństwo? Czy Ameryka powinna to finansować? Amerykański prezenter, znany z sympatyzowania z rosyjską perspektywą, występuje jako zachodni certyfikator narracji Kremla. Tak działa strategia laundering propaganda. Pranie przekazów przez popularne twarze mediów globalnego południa lub konserwatywnego zachodu, by zdjąć z nich rosyjski znak wodny. Scena siódma. Fałszywe dychotomie i wybielanie agresora. Nowynski powtarza, że to wojna Zełenskiego i że pokój jest gotów zapewnić Trump. W tle pobrzmiewa sugestia, iż jedyną przeszkodą do końca wojny jest Kijów, nie Rosja. Całkowite przeniesienie sprawczości na ofiarę agresji to klasyka rosyjskiej szkoły propagandy, odwrócona przyczyna i skutek. Gdyby nie antyrosyjska Ukraina, nie byłoby inwazji. Tymczasem nikt nie wspomina o rosyjskim ultimatum z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, żądającym strefy wpływów od Odry po Don. Scena ósma. Ucieczka w transcendencję. Kulminacją jest sakralna pieczęć. Prawdziwego Kościoła nie da się zniszczyć, bo jego głową jest Chrystus.
Propaganda rosyjska często sięga po retorykę eschatologiczną, by unieść politykę w sferę absolutu. Dyskusja o odpowiedzialności państwa agresora zamienia się w opowieść o dziejowej bitwie dobra ze złem, a zło rzecz jasna ma ukraińskie barwy. Kontrapunkt, fakty zamiast fikcji. Co pomija Nowyński? Po pierwsze, że ukraiński Kościół Prawosławny Patriarchatu Moskiewskiego nie jest zakazany. Istnieje ustawa, która ogranicza działalność organizacji podległych państwu agresorowi, a sami hierarchowie twierdzą, że nic ich nie łączy z Moskwą, chociaż stosownych zmian nadal nie dokonano, a decyzje sądów dotyczą konkretnych proboszczów oskarżonych o kolaborację, nie wyznania jako takiego. Po drugie, że jego własny immunitet poselski wygasł po dwa tysiące dziewiętnastym roku, a on sam zrzekł się mandatu dopiero po nałożeniu sankcji, chroniąc aktywa w Unii Europejskiej. Po trzecie, że mobilizację na ulicach wymusiła obrona przed regularną armią Federacji Rosyjskiej, a nie kaprys prezydenta. Wnioski dla opinii publicznej. Dlaczego warto rozbierać ten przekaz na części? Bo wojna informacyjna to nie tylko trolle w Telegramie. To także eleganckie studia telewizyjne, w których oligarcha z aureolą ofiary i celebryta z aureolą konserwatywnego sceptyka wspólnie podważają legitymację państwa broniącego się przed agresją. Amerykański widz ma zapamiętać prostą sekwencję. Zełenski równa się dyktator, Ukraina równa się prześladowanie chrześcijaństwa, pomoc wojskowa równa się finansowanie bezbożności, a równocześnie Rosja w tej opowieści niemal nie istnieje. To propaganda przekierowania. Uwaga odbiorcy zostaje przerzucona z agresora na ofiarę, z toczących się walk i ostrzałów rakietowych na rzekome biją kapłanów w Czerniowcach. Epilog. Quidquid latet, apparebit. Kłamstwo może przywdziać sutannę i garnitur, może mówić językiem praw człowieka i wolności religijnej, ale w zderzeniu z faktami pęka jak cienka glazura. Tyle, że faktom trzeba dać głos. Dlatego naszym zadaniem, jako dziennikarzy, analityków, obywateli, jest konsekwentne obnażanie takich operacji, wskazywanie źródeł finansowania, wyjaśnianie technik manipulacji, przypominanie chronologii zdarzeń. Bo gdy milczymy, a głos zabierają Nowyński z Carlsonem, to nieprawda obroni się sama, lecz kłamstwo zyska rangę prawdy objawionej. I na tym właśnie polega imperatyw dziennikarski sapere aude. Miej odwagę być mądrym, lecz zanim dasz wiarę łzom oligarchy, sprawdź, czy nie są destylatem cynicznych interesów.